Kiedy w tych dniach wędrujemy ulicami naszych miast, odwiedzamy sklepy, widzimy tak wiele dekoracji, które już mówią o zbliżających się świętach. Myślę, że wiele osób już ma także zaplanowane świąteczne potrawy, kolejność odwiedzin, kolejność prac domowych, może jakieś inne jeszcze. I nie ma w tym nic złego, ale gdyby ktoś tylko do tego ograniczył swoje przygotowanie do świętowania Dnia Bożego Narodzenia, to znaczy, że zabrakłoby w tym przygotowaniu tego, co najważniejsze. Podobnie jak w tych dekoracjach świątecznych, które nas otaczają, o wiele łatwiej można zobaczyć krasnala, renifera, Mikołaja, gwiazdki, a bardzo trudno odnaleźć postać Pana Jezusa, który jest przecież głównym, którego narodziny są głównym powodem tych świąt, do których się zbliżamy. Tak samo nasze przygotowanie do świąt, w którym zabrakłoby spowiedzi, Komunii Świętej, większej troski o to, aby zbliżyć się do Pana Boga przez modlitwę, więcej, gdyby zabrakło troski o miłość w domu rodzinnym, o przezwyciężanie rozmaitych trudności, gdyby zabrakło walki z moimi wadami i słabościami, to by znaczyło, że trudno mówić o moim przygotowaniu do świętowania Bożego Narodzenia. Ta trzecia niedziela Adwentu, w którą wkraczamy w ten sobotni wieczór, ma specjalny kolor szat liturgicznych, bo ona wypada mniej więcej w połowie tego czasu. Z jednej strony liturgia zawiera wiele wezwań do radości, bo pamiętamy o tym, że już blisko jest chwila przyjścia Zbawiciela do każdego z nas. Ale z drugiej strony, jeżeli nawet połowa Adwentu jest już za nami, możemy myśleć o tym, jak przeżyliśmy ostatnie 2 tygodnie, to do świąt także pozostały jeszcze 2 tygodnie. Innymi słowy, ta liturgia zwraca uwagę na to, że jeszcze jest czas przed nami. Czas, który powinniśmy dobrze wykorzystać, aby w duchu wiary przygotować się do tych szczególnie radosnych świąt celebracji tajemnic wcielenia Bożego Syna. I o tym, w jaki sposób mamy to robić, na co zwrócić uwagę, mówi nam Pan Bóg w tych słowach, które do nas skierował. Słyszymy, jak prorok Izajasz woła: pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe.
Święty Jakub Apostoł wzywa: trwajcie cierpliwie, bracia, aż do przyjścia Pana. Słowo Boże zwraca uwagę na pokusę zniechęcenia, skoro nie jest to pierwszy adwent w naszym życiu. I wiemy, że bardzo różnie wyglądały efekty tych różnych naszych prób przygotowania się jak najlepiej do Bożego Narodzenia. Skoro ludzie potrafią zniechęcać się do spowiedzi świętej, skoro ciągle muszą wyznawać te same grzechy, potrafią zniechęcać się w trosce o pogłębienie swojej modlitwy, skoro mimo dobrych chęci ciągle jeszcze tak trudno jest zatrzymać uwagę na Panu Bogu, tak trudno jest ten czas modlitwy przeżywać tak, aby była ona źródłem jakiejś radości, entuzjazmu, aby dawała nam taką wewnętrzną satysfakcję. Jeżeli mamy świadomość, że tak często nasze próby utrwalenia więzi rodzinnych, utrwalenia tej więzi, jaka istnieje między małżonkami, przezwyciężania rozmaitych trudności, nieporozumień, kłótni, wzajemnych pretensji, jeżeli tak wiele podejmowanych przez nas decyzji o pracy nad sobą, eliminowaniu naszych stałych wad i złych przyzwyczajeń zawiodło, to pojawia się ta pokusa, aby dać sobie spokój. I właśnie wobec tej pokusy Słowo Boże nas wzywa, abyśmy się nie poddawali. Święty Jakub Apostoł daje nam przykład rolnika i proroka. Rolnik cierpliwie rzuca ziarno w ziemię na polu i nie widzi od razu efektu, ale robi to dlatego, że jest przekonany, że przyjdzie czas, kiedy Pan Bóg to ziarno pobłogosławi deszczem, słońcem i pojawi się nowe życie, pojawi się plon, który będzie nagrodą za jego wysiłek. Prorocy z reguły także nie widzieli od razu efektów swojej posługi. Mieli świadomość, że przekazują te wezwania, które Pan Bóg im powierzył. Bardzo często były to wezwania do nawrócenia. A to nawrócenie następowało z wielkim trudem, ale kontynuowali swoją misję i okazywało się, że nawet jeżeli efekty tej misji prorockiej pojawiały się dopiero po jakimś czasie, to potrafiły zadziwić tym, jak ludzie jednak potrafili odpowiedzieć na to Boże wezwanie, jak potrafili ciągle na nowo ożywiać swoją wiarę, wracać na drogę Bożych przekazań, nawet jeśli pobłądzili bardzo mocno.
Wydaje się, że nawet święty Jan Chrzciciel, o którym opowiada dzisiejsza Ewangelia, taki moment jakiegoś zachwiania przeżył, skoro zamknięty w więzieniu wysyła swoich uczniów, aby zapytać Pana Jezusa, czy to naprawdę On jest tym zapowiadanym Mesjaszem. I Pan Jezus odpowiada mu pozytywnie, ale w odpowiedzi każe Janowi przekazać nie jakieś słowa argumentacji logicznej, nie jakieś słowa pociechy, ale każe opowiedzieć Janowi o czynach, których uczniowie wysłani do Jezusa są świadkami. Tych czynach, które zapowiadał prorok Izajasz, słyszeliśmy te zapowiedzi w pierwszym czytaniu, a które stawały się faktem na oczach tych, którzy gromadzili się wokół Pana Jezusa. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelia. To jest wskazanie, aby wtedy, kiedy przeżywamy jakąś pokusę zniechęcenia, szukać umocnienia nie tylko w samych słowach, które gdzieś odnajdziemy, nie tylko w szukaniu takich intelektualnych argumentów, ale warto spojrzeć na czyny. Warto przypominać sobie o tym, jak Pan Bóg działał i działa nadal. Jak działał w życiu proroków, jak działał wtedy, kiedy Syn Boży chodził po tej ziemi i dokonywał rozmaitych cudów. Ale także jak działał w życiu tych ludzi, którzy są nam bardziej czy mniej znani, a którzy mimo rozmaitych trudności potrafili w tej misji powierzonej im przez Chrystusa wytrwać. Tak jak Matka Teresa z Kalkuty, jak święty Jan Paweł II, jak ksiądz Jerzy Popiełuszko, jak błogosławiony w maju kardynał Stefan Wyszyński, Maria Czacka, siostra, jak także ci, których może Kościół nigdy nie ogłosił świętymi czy błogosławionymi, ale których znamy. I wiemy o tym, jak potrafili dzięki Bożej łasce zawalczyć ze swoim grzechem, jak alkoholicy potrafili zerwać ze swoim nałogiem, jak małżonkowie bliscy już decyzji o rozwodzie potrafili jednak odbudować swoją rodzinę, jak ci, którzy zagubili się w takiej czy innej dziedzinie swojego życia, dzięki Bożemu miłosierdziu, dzięki sakramentom, dzięki nadziei pokładanej w Panu Bogu, umieli jednak swoje życie naprostować, także stali się dla nas świadkami wiary. Prośmy więc i my Pana Boga, abyśmy umieli cieszyć się tym, że On jest blisko, że nie tylko przyjdzie do nas w dzień Bożego Narodzenia, w tajemnicy narodzenia w Betlejem, ale że jest dla nas dostępny każdego dnia na nowo. Ale też pamiętajmy o tym, że na to spotkanie z Nim ciągle na nowo warto się przygotowywać. Warto podejmować ten wysiłek, aby prostować ścieżki naszego życia, aby ciągle na nowo szukać woli Pana Boga, aby siły do tego czerpać ze świadectwa wiary i także samemu takie właśnie świadectwo przede wszystkim czynów dawać innym.